Cześć kochani, witam się. Nie, nie patrz się na siebie, ty babsztylu jeden ty. Witam się z wami, moi kochani, w ten czwartek. Nie byle jaki czwartek, bo tłusty czwartek. Ja właśnie ruszam po odbiór swoich pączków, które zamówiłam już chyba dwa trzy tygodnie temu w cukierni Jemy Kremy. Jest to w stu procentach wegańska cukiernia, które tam idę odebrać swoje trzy pączki, które będziemy z Filipem później zajadać na pół. Przy okazji wstąpię jeszcze do sklepu Nagramy, żeby coś sobie tam zakupić i e, uzupełnić zapasy. W międzyczasie zadzwonię do babci i do dziadka. Jest to e, moja spacerkowa rutynka, którą uwielbiam pielęgnować. I co? Ruszam. Mam na sobie też mój wyjątkowy sweter, który dostałam od Kai, mojej bardzo, bardzo dobrej koleżanki, która sama mi go wydziergała. Jest to dziewicza lama? W sensie wełna z dziewiczej lamy. Dziewicza chyba na myśl o tym, że była pierwsza raz ścinana.
I ruszyłam spacerkiem na Piotrkowską do Jemy Kremy, gdzie odebrałam swoje pyszne zamówienie. Następnie poszłam do sklepu Nagramy uzupełnić małe zapasy i do lumpeksu.
Moi drodzy, haul zakupowy. Zacznijmy od końca, czyli od lumpeksu. I kupiłam taką torebkę za, moi drodzy, było minus pięćdziesiąt, czyli za dziesięć złotych. Idziemy teraz na narty, więc koszulka termiczna. Czy jest termiczna? Wydaje mi się, że tak. No, jeżeli nie, to i tak przyda mi się do biegania. No ale taki vibe, też za dyszkę. No to szkoda nie brać. Druga na siłkę, ponieważ czasami mam tak, że po prostu chciałabym założyć coś luźnego na siłownię, jakąś luźną koszulkę, więc taka męska na siłownię czarna. I druga taka sama na siłownię czarna, tylko większa. I wydałam łącznie czterdzieści złotych, bo no czterdzieści chyba, czterdzieści chyba pięć, coś takiego. Za te cztery rzeczy. Później byłam w Nagramy i w Nagramy kupiłam sobie klasycznie płatki drożdżowe, czerwoną herbatę, ponieważ nie robiłam jakichś dużych zapasów, i babkę jajowatą na moje jelita. Później byłam w Rossmannie, gdzie mamy ten szampon z Biowaxa, już go Wam polecałam w ulubieńcach. Olejek jojoba, jojoba, jak zwał, tak zwał. Ja się myję takimi płynami.
Ja po prostu, po takich płynach nie swędzi mnie skóra, no co mam zrobić? Dla Filipa. Prezent dla Filipa, dzwonię do niego i mówię, kochanie, mam dla ciebie prezent. I taki żel e, micelarny do zmywania makijażu. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Mam z tego tonik i jestem bardzo zadowolona z tej Jandy. E, zobaczymy, że jak mi się sprawdzi ten żel, bo był na promce, więc stwierdziłam, że wezmę. Pączki! Zaraz będzie taste test. Będziesz. Więc test
A to, a to gdzie jest ta reszta?
na YouTube'a. <laughs> Na YouTube'a, tuba.
Zamknij drzwi.
Więc po co? Dobra, to co testujemy? Tu mam nóż. To najpierw ten z pistacją, czy jest tak, z pistacją, z lotus, y, ciasteczkami i mm, czymś tam i z czekoladowy.
Dobrze, obojętnie.
To ten pistacjowy już przekroiłam.
No dobra.
To dawaj.
No to wiesz.
Dobra. U. Filip nie chce być na kamerze.
Dziękuję.
<laughs> Więc go nie nagrywam. Ale będziemy oceniać razem. Będziemy pisać nasze oceny. Mm. Pistację mogliśmy zostawić na koniec, ale wiesz, jak smakuje? Jak byliśmy na Sycylii i jedliśmy te lody z Simonem e, pistacjowe.
Mm.
Nie wiem, czy ty jadłeś wtedy pistacjowe. Smak- smakuje identycznie jak te lody.
Dałaś mi.
Te pyszne.
No dobra, no.
Lubię, jak jest właśnie... Lubisz, jak jest więcej owoców czy ciasta? Daj, to tyle samo. Więcej owoców czy ciasta?
Nie, no to wiadomo, że pączka ten. Fajnie, jak jest w środku coś.
No.
Mogę tak buzi szeroko otwierać. Oby.
To jest prawdziwa malina.
No.
To nie jest taka, mm, taki dżem malinowy, tylko to jest normalnie prawdziwa malina. Bo zobacz, lepiej zjeść takiego pączka, jednego droższego,
No.
raz w roku, bo tak to, to jesz pączka w roku? Bo ja nie.
No, no.
Ty od czasu do czasu schapniesz sobie. Pączka w tej, w, tam, jak ci kupię. Albo tu. O, to wiesz, jaki będzie.
Czekoladowy.
Tak, ale zobacz, to jest taka czekolada, jak lodowa trochę. Widzisz?
Zbita taka.
Taka bita czekolada. Ale ta czekolada, aż muszę języczkiem wylizać.
Robiłam tort na urodziny. To ta góra tak smakowała z tego tortu. Taka bita czekolada.
Mhm.
Tak jak patrząc od jeden do trzech, jakbym miała ponumerować, to czekolada na trzecim.
Mhm.
Jestem w szoku, że to powiem, ale pistacja na drugim
Miałem takie same odczucie.
i malina na pierwszym.
Mhm.
I zapraszam Was na trening ze mną. To jest trening z planu B. Plan A możecie zobaczyć na Instagramie. Bułgarki, zakroki, przysiady, dwójeczki. To jest mój ulubiony zestaw. Dzień dobry, moi drodzy. Nie odzywałam się do Was. Dzisiaj byłam na treningu, a teraz jeszcze tylko zerknę na zegarek. Mam dosłownie dziesięć minut do wyjścia, ponieważ jadę po dresy do szwalni. Odbieram dresy do najnowszej kolekcji Body Haft. Dzisiaj jest taki dzień, gdzie też jadę do manufaktury na zaproszenie na stoisko Kiehl'sa. Także też nie mogę się doczekać, bo to jest jedna z moich top trzech ulubionych marek, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry na twarzy. A następnie jeszcze w sumie nie wiem, jakie plany na sobotnie popołudnie, poza gdzieś tam drobną pracką, ale na ten moment jest piękne słońce, już nie mogę się doczekać, aż wyjdę na zewnątrz. I co chcę jeszcze dodać, to w środę, nie w środę, w czwartek wyjeżdżamy w góry na narty, także mam nadzieję, że ten filmik uda mi się zmontować jeszcze przed wyjazdem. I co, dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Dziękuję bardzo za komentarze pod ostatnim filmem. Mam nadzieję, że na, niedługo uda mi się namówić też Filipa, żeby coś ze mną nagrał.
Odebrałam dresy i poszłam na stację Kiehl's. Tutaj przebadałam swoją skórę i porozmawiałam z panią ekspert, która także dała mi kilka porad pielęgnacyjnych. Tego dnia robiliśmy też ramen, ponieważ robiliśmy sobie takie wczesne walentynkowe jedzonko i tutaj korzystałam z aż trzech przepisów na ten ramen, dlatego nie wiem do końca, jak Wam go podać, bo niektóre rzeczy robiłam na oko, ale spróbuję jakoś to zebrać i napisać Wam dokładnie w opisie, co tutaj właściwie się działo i się dzieje z tym ramenem.
Dobre.
Dziś obchodzimy z Fifim wcześniejsze walentynki, więc zaraz idziemy na masaż. Już rano jedliśmy wspólnie śniadanie, później wspólnie gotowaliśmy ramen wegetariański. Taki w sumie to było połączenie trzech przepisów, ale jeżeli chcecie, to dam Wam przepis na mój ramen. I teraz idziemy na balijski masaż.
Dzień dobry moi drodzy, konturówka na ustach nałożona, ale środek jeszcze nie, zawsze zostawiam na koniec. Tutaj jak widzicie mój sposób na wałeczek, czyli zawsze gdzieś tutaj, jak robię sobie makijaż, to sobie umieszczam wałek na głowie, żeby też te włosy były takie uniesione i zrobiłam takie lekkie fale, które mam nadzieję, że jeszcze się doprostują, ponieważ dzisiaj sesja, taka w sumie można powiedzieć sesja, ym, i nagryweczki. Ogólnie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mm, trzymajcie kciuki. Udanego dnia. No i tak to wygląda po zdjęciu tego wałeczka, czyli po prostu gdzieś tam delikatne otulenie twarzy. Tak, moi drodzy, wygląda moja torba na sesję. Pozdrawiam i lecimy.
Jazda w górę.
Cześć, dzień dobry. Zadałam Wam ostatnio pytanie na Instagramie, o czym chcielibyście, żebym tutaj troszeczkę pogadała jako taki przerywnik w tym vlożku. I pierwszy temat, jaki się nasunął, to była siłownia i początkujący. I tutaj moje spostrzeżenia w tej kwestii to, wiecie, to jest tak, że ja Wam teraz nie powiem, że ludzie na Was nie patrzą i tak dalej, że mają Was gdzieś. Też tak oczywiście jest i to też jest po części prawdą. Też po części każdy z nas, usłyszałam kiedyś takie zdanie, że każdy z nas myśli, że jest aktorem w teatrze i gra główną rolę na tej scenie. Pytanie teraz, kto w takim razie siedzi na widowni, skoro każdy z nas myśli, że jest głównym aktorem na scenie. I tak troszeczkę jest na tej siłowni i oczywiście ja gdzieś tam nie mówię, że nie, ale oczywiście zdarzają się nieprzychylne komentarze. I teraz, moim zdaniem, co jest ważne na siłowni, to znaleźć miejsce, które jest blisko Ciebie i do którego wchodzisz i poczujesz jakby ten klimat, że to jest tu. I to może być siłownia, wiadomo, jeżeli to jest bliżej Ciebie, to też łatwiej będzie Ci się tam zebrać. Po drugie, jeżeli będziesz się czuć tam komfortowo, no to oczywiście już to jest dodatkowy plus w tej kwestii. Po trzecie, nie iść tam samemu. I ja uważam, że to też jest duży taki plus. I jeżeli nie macie takiej bliskiej osoby, z którą mogłybyście, moglibyście iść na tą siłownię, to na przykład może warto zainwestować albo wziąć pierwszą darmową taką lekcję pokazową, lekcję pokazową, no trening pokazowy u jednego z trenerów na siłowni. Bardzo często te pierwsze pokazowe, godzinne takie treningi są darmowe. Bardzo często też jest tak, że możecie zapytać tego trenera siłowni, trenera, trenerki. Ja właśnie zastanawiam się, u mnie chyba na siłowni nie ma kobietki i to jest, uważam, że bardzo duży minus, ponieważ bardzo często kobieta chciałaby iść do kobiety, no i też wiadomo, zupełnie inny klimat od tego gdzieś tam bije, więc to jest to. Kolejną fajną rzeczą uważam, że są takie strefy, które są takie bardziej rozciągające, tam są mniejsze ciężary i tak dalej. Tam zazwyczaj rzeczywiście urzędują kobiety, ale nie tylko, po prostu osoby początkujące i myślę, że to też jest jak najbardziej okej i warto się najpierw zadomowić w tej strefie i step by step iść sobie dalej. Warto też na przykład ten pierwszy raz iść sobie po prostu na cardio, czyli pochodzić po bieżni, nie pchać się od razu tam na te maszyny, strefę ciężarową i tak dalej, tylko tak jak mówię, krok po kroku sobie na tą strefę siłownianą wchodzić i się klimatyzować. I na przykład na kolejnym treningu już wejść, nie wiem, tam na jedno ćwiczenie na, na hantle i tak dalej. Co jeszcze? No to oczywiście niezbędnik siłowniany, czyli co zabrać ze sobą, żeby też nie czuć takiego oh my god, dlaczego ja tego nie mam. No to oczywiście ręcznik, woda, słuchawki, um, telefon, jakiś plan treningowy, taki mniej więcej nawet rozpisany. Nie gdzieś tam już pod zawody kulturystyczne, ale tak mniej więcej. I myślę, że to jest jakby kluczowe. Przepraszam, że patrzę na telefon, ale zastanawiam się, czy się nagrywa. Myślę, że to jest jakby jeden z takich kluczowych aspektów. Także i co? I iść tam z takim nastawieniem, że idę i robię to dla siebie i każdy z nas myśli, że jest właśnie tym głównym aktorem. Także każdy z nas, oczywiście tutaj dobrze sobie przypomnieć powiedzenie, pamiętał wujek cielęciem był. Ja nieraz spotykam się z jakimiś nieprzychylnymi komentarzami też na siłowni w stosunku do innych osób, ale też były takie w stosunku do mnie. Jakby who cares, nie każdy od razu wiedział, jak robić martwy ciąg, przysiad i wyciskać na ławie. I nie każdy musi wiedzieć. I to jest jak najbardziej okej, po to to robimy, żeby, żeby się nauczyć. Więc myślę, że takie aspekty na pewno będą pomocne i przyjazne.
Robimy zdjęcia z Fifim. Filip Klonowicz. Lajkuj, komentuj, subskrybuj. <laughs>
Ciekawostkę, której chyba ci nigdy nie mówiłem jeszcze.
Dawaj.
E, jak zaczynałem robić zdjęcia, to w ogóle to to, że ja robię zdjęcia, to jest przypadek, to po pierwsze.
No. No wiem, powiem ci dał aparat i też chyba...
Znaczy to, no to...
No, bo ludzie kurczę są ciekawi. Co ty robisz tak, że ty wyłapujesz te takie fajne, naturalne momenty i emocje i na przykład jak oglądam twoje zdjęcia ze ślubów albo z tych chrztów, jak czasami też wrzucasz, albo jak pokazujesz, no to ja uważam, że to jest w ogóle przepaść między takimi zdjęciami, które, wiesz, widzę u innych.
Emocje. No. Taką masową są, no.
No, taką masową.
No, mega fajne, serio.
Nie, ja, ja w technikum pierwsze zdjęcia zacząłem robić.